Zagłębie Lubin zmierzy się z Wisłą Płock.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocje.
Czy będzie prowadzenie? A mamy to! Mamy pierwszą bramkę tego spotkania. Lepszego początku naszego dzisiejszego meczu chyba po prostu nie mogliśmy sobie wymarzyć.
Spójrzmy raz jeszcze na tę sytuację, Darku. Cóż, bramkarz chyba niewiele mógł zrobić przy uderzeniu z tak niewielkiej odległości. Rywal znalazł się we właściwym miejscu, we właściwym czasie i tylko dopełnił formalności.
I jest sam na sam. To musi być gol! Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Mamy chwilę na obejrzenie bramki dającej prowadzenie. Z rzutu rożnego w pole karne. A i słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Gol! Kolejny do kolekcji, mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko było już po herbacie.
No, z tego miejsca można strzelać. Dobrze, ucieka obrońcom. Będzie bramka! Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Popatrzmy na tę bramkę, oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. No, potężna bomba z woleja. Gol, ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki. Dostał dobrą piłkę na nogę i uznał, że nie trzeba jej przyjmować, tylko strzelać z woleja. No to strzelił.
cztery zero, wyraźna różnica klas. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom.
To musi być gol! I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Na pewno jeden z najmocniejszych punktów zespołu. Przyjrzyjmy się bliżej jego świetnej dzisiaj grze.
Zdecydowanie nie można mu odmówić ciągu na bramkę. Jak widać teraz.
Ładna okazja! Wyciągnął się jak długi, obronił to. Wybrali krótki wariant rożnego. Zdecydował się na strzał. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Doskonałe uderzenie! Tak, pięknie, kolejne trafienie. Mamy hat-tricka, ale chyba nikogo to nie dziwi.
Jest dzisiaj w gazie, bez przerwy atakuje. Moim zdaniem jeszcze coś nam pokaże.
Trzecia bramka na koncie w dzisiejszym spotkaniu jest po prostu rewelacyjny.
Absolutnie klasa światowa. Czasem w karierze piłkarza zdarzają się pamiętne mecze. Ten na pewno taki będzie.
Mogą wspólnie konstruować ten atak. Z tej pozycji może uderzyć. Ach, nie ma, nie ma bramki. Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał. Brawo za tę interwencję.
Krótko rozegrany rożny. No, cierpliwie budują teraz atak pozycyjny. No, dobrze wymieniają się piłką. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza. Pokonuje z piłką kolejne metry. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze.
Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Ładna okazja. Coś niesamowitego. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki.
Popatrzmy na tę powtórkę. Bramkarz naprawdę był bez szans po tej obcierce. Gol to gol, nawet jeśli trochę szczęśliwy.
Jedni są dobrzy w ataku, drudzy słabi w obronie i zapowiada się na pogrom. Piłka w pole karne, są tam koledzy. No nie, nie. Tak jest, rzut karny. Karny, żółta kartka, niepotrzebne protesty. Kara indywidualna należy się tutaj bezdyskusyjnie.
Niesportowe zachowanie. W ferworze walki to się zdarza, ale nie powinno.
I mamy gola z rzutu karnego.
Gol, chociaż naprawdę niewiele brakło, by to obronił. Bardzo ładnie rzucił się tam, gdzie leciała piłka, ale ta minęła go górą. Brawa dla strzelca.
Czy zdołają zagrozić bramce? Strata, a kontra zapowiadała się obiecująco. Za linię obrony bardzo sprytnie. I piłka w siatce.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Wykończenie było jeszcze lepsze. Z bliska, niczym profesor, przerzucił piłkę nad bramkarzem.
O, dobrze teraz wycofali. Dobrze, do przodu. Zobaczmy, co zrobi. Koniec, górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.